Witamy. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej temu, co słychać w Siemianowicach Śląskich. Mamy przed sobą zestaw różnych informacji. Prosto z Urzędu Miasta. Komunikaty, ogłoszenia.
Tak, spróbujemy przejrzeć te materiały i wyciągnąć z nich najważniejsze rzeczy, zobaczyć, w co miasto inwestuje, jakie inicjatywy podejmuje, co tam się właściwie dzieje i co to oznacza dla ludzi.
Dokładnie. Co się kryje za tymi, wiesz, oficjalnymi komunikatami? Zobaczmy, co tam mamy. No dobrze, to może zacznijmy od inwestycji, bo trochę tego jest. Na pierwszy ogień sport. Budują boisko do hokeja na trawie.
Tak, przy ulicy Olimpijskiej to całkiem spora inwestycja, ponad 2,2 miliona złotych.
Ponad 2 miliony.
Mhm.
Ale co ważne, miasto zdobyło na to spore dofinansowanie, ponad 900 tysięcy złotych z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej. Więc to nie tylko środki miejskie.
A co tam dokładnie robią? No, przede wszystkim nowa, syntetyczna nawierzchnia boiska, ale też remont trybun. No i całe otoczenie wokół boiska ma być zagospodarowane.
Czyli taki, powiedzmy, kompleksowy lifting tego miejsca.
Dokładnie. To na pewno wzmocni infrastrukturę sportową, ale inwestycje idą też mocno w edukację. Jest duży projekt dotyczący szkolnictwa zawodowego.
A, słyszałem. Ten rozwój szkolnictwa zawodowego.
Tak, dokładnie ten. Rozwój szkolnictwa zawodowego w mieście Siemianowice Śląskie i nazwa długa, ale chodzi o zespół szkół Cogito. I tu kwota jest naprawdę imponująca. Cały projekt to prawie 6,7 miliona złotych.
Wow, prawie 7 milionów.
Przy czym ponad milion to dotacja z Funduszu Odporności Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii. To są te środki na modernizację regionu po pandemii i w kontekście transformacji.
Okej, a co za te pieniądze konkretnie w tej szkole powstanie?
Przede wszystkim aż 7 nowych pracowni. I to, co ciekawe, w różnych dziedzinach. Turystyka, multimedia, fotografia, reklama, dietetyka.
Czyli takie kierunki na czasie, można powiedzieć.
Tak, wydaje się, że odpowiadają na potrzeby rynku. Jest też pracownia aktywności fizycznej w chorobach cywilizacyjnych i pracownia doradztwa zawodowego. Cel jest taki, żeby uczniowie, no wiesz, uczyli się w warunkach jak najbardziej zbliżonych do prawdziwej pracy.
Czyli bardzo praktyczne podejście.
Mhm. I co jeszcze istotne w tym projekcie, to dostosowanie budynku dla osób z niepełnosprawnościami. Ma powstać winda.
O, to bardzo ważne.
Czyli inwestycja nie tylko w sprzęt, ale też w dostępność.
Dokładnie.
Ale to nie koniec inwestycji w edukację. Jest jeszcze projekt dla młodszych uczniów. Nazywa się Wkręć się w naukę.
Brzmi chwytliwe. Co to za projekt?
Tu skala finansowa jest mniejsza, ale wciąż znacząca, ponad 800 tysięcy złotych wartości, z czego większość, bo ponad 680 tysięcy, to środki unijne z programu Fundusze Europejskie dla Śląskiego.
A kto skorzysta? Uczniowie z 6 szkół podstawowych. Jedynki, czwórki, piątki, szóstki, szesnastki i dwudziestki. W sumie 445 uczniów i 20 nauczycieli. Sporo osób. A co będą robić w ramach tego wkręcania się w naukę?
Będą dodatkowe zajęcia, zarówno w szkołach, jak i wyjazdowe. Mają rozwijać kluczowe kompetencje, ale też, co ciekawe, postawy ekologiczne i prozdrowotne. Do tego kursy dla nauczycieli i doposażenie szkół.
Czyli takie systemowe wsparcie na poziomie podstawowym.
Właśnie. Jak popatrzymy na te trzy projekty razem, boisko, zawodówki, podstawówki, to widać takie strategiczne podejście. Inwestycje w infrastrukturę sportową, w nowoczesne kształcenie zawodowe, no i w rozwój kompetencji od najmłodszych lat.
Budowanie kapitału, że tak powiem. Okej, to mamy inwestycje. A jak wygląda angażowanie mieszkańców w sprawę miasta? Czy coś się dzieje w tym temacie?
Jak najbardziej, właśnie trwają drugie konsultacje społeczne bardzo ważnego dokumentu, projektu Planu Ogólnego Miasta.
Plan ogólny? Co to takiego?
To taki nowy typ dokumentu planistycznego, który zastępuje studium uwarunkowań. Określa, w jakim kierunku miasto ma się rozwijać przestrzennie, gdzie mogą powstawać domy, gdzie usługi, a gdzie tereny zielone. To kluczowy dokument na lata.
Mhm. Czyli mieszkańcy mogą się teraz wypowiedzieć? Do kiedy?
Mają już czas od 6 sierpnia do 3 września. Mogą składać uwagi na specjalnym formularzu, papierowo albo elektronicznie.
A czy są jakieś spotkania?
Tak. Zaplanowano otwarte spotkanie 19 sierpnia i dyżur projektanta tego planu 12 sierpnia. Można przyjść, dopytać, wyjaśnić wątpliwości. Dokumenty są też dostępne w urzędzie i w internecie, nawet na takiej ogólnopolskiej platformie danych przestrzennych Ministerstwa Rozwoju.
To ważne, żeby ludzie mieli łatwy dostęp.
Dokładnie. I co istotne, uwagi można zgłaszać nie tylko do samego planu, ale też do prognozy oddziaływania na środowisko tego planu, czyli pełna procedura.
No dobrze. A czy angażuje się jakoś specjalnie młodsze pokolenie?
Tak, właśnie ogłoszono wybory do Młodzieżowej Rady Miasta. Odbędą się 12 września, to piątek, między 8 a 12.
I kto może kandydować? Tylko uczniowie z siemianowickich szkół?
Nie, właśnie nie. I to jest ciekawe. Kandydować może każdy uczeń, który mieszka w Siemianowicach, nawet jeśli uczy się w szkole w innym mieście.
A, czyli liczy się miejsce zamieszkania. Czym taka rada ma się zajmować?
Jej rola jest, powiedzmy, konsultacyjna, doradcza, ale też inicjatywna. Ma reprezentować interesy młodzieży, opiniować uchwały dorosłej Rady Miasta, które dotyczą młodych, no i sama może inicjować różne działania.
Czyli taki głos młodych w samorządzie.
Tak, i to też jest ważna lekcja demokracji i aktywności obywatelskiej dla tych młodych ludzi.
Jasne. Czyli mamy konsultację planu dla wszystkich, radę dla młodzieży, a co dla seniorów? Bo widzę, że zbliżają się 41. dni miasta i szykuje się coś specjalnego.
Oj tak, sporo się dzieje dla seniorów.
Po pierwsze, 4 września, w czwartek, w ośrodku Mosir Pszczelnik odbędzie się Senioriada, czyli Olimpiada Seniorów.
Olimpiada brzmi poważnie.
Nazwa może tak, ale konkurencje wskazują raczej na dobrą zabawę i integrację. Będą szachy, skat, ale też strzelanie do bramki, slalom z piłeczką na łyżce, Jenga XXL, pchnięcie kulą, strzelanie do tarczy, bóle. No, nacisk jest na ruch i spotkanie.
Brzmi jak naprawdę fajna impreza na świeżym powietrzu.
Na pewno. Tylko trzeba pamiętać o zapisach, bo termin zgłoszeń mija 29 sierpnia.
Okej. Czyli senioriada w czwartek, a w piątek, piątek września, kolejna duża impreza dla seniorów, Senioralia.
Tak, tym razem w SCK Zameczek. I tutaj program jest, no, bardzo bogaty i różnorodny. Będą wykłady o radzeniu sobie z emocjami, o zdrowiu, o cyberbezpieczeństwie, czyli jak nie dać się oszukać w internecie, a nawet o nowinkach technologicznych.
O czym? Czyli tematy bardzo na czasie.
Dokładnie. Do tego warsztaty z fizjoterapeutą. I ciekawostka, będzie stanowisko policyjnych techników kryminalistyki.
Kryminalistyka na senioraliach. Nietypowe. Pewnie element edukacji o bezpieczeństwie, może pokazy daktyloskopii, kto wie, ale to nie wszystko. Będzie też część artystyczna. Spektakl Dyszka zresztą w wykonaniu Teatru Siemianowickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, koncert zespołu Hanuta i na koniec potańcówka z zespołem Eminence. Wow, czyli od edukacji po taniec. Naprawdę kompleksowo.
Tak, i co ważne, wstęp jest bezpłatny, ale trzeba wcześniej odebrać wejściówki SCK.
Dobrze wiedzieć. Widać, że miasto stara się aktywizować różne grupy, dbać o ten dialog międzypokoleniowy. A propos seniorów, była też niedawno taka miła uroczystość.
Tak, setne urodziny pani Stefanii Żak 20 sierpnia obchodziła ten niezwykły jubileusz.
100 lat? Niesamowite.
Z tej okazji odwiedził ją prezydent miasta Rafał Piech i kierownik Urzędu Stanu Cywilnego pani Magdalena Mietła. Były życzenia, kwiaty, upominek, no i oczywiście wpis do Księgi Pamiątkowej USC.
A coś więcej wiemy o jubilatce?
Pani Stefania pochodzi z Jeleniej Góry, ale w Siemianowicach mieszka już od ponad 30 lat, od początku lat 90. W materiałach podkreślano jej świetną pamięć i kondycję. Podobno jest nawet anegdota, że po 80 wspięła się na drzewo.
Naprawdę?
A pranie ręczne robiła prawie do setki. Niesamowita energia.
To piękny gest ze strony miasta, że pamięta o takich jubileuszach.
Zdecydowanie to pokazuje szacunek dla doświadczenia. Dobrze, a wracając do spraw bardziej formalnych, ale wciąż dotyczących społeczności pod koniec sierpnia, 28, ma się odbyć sesja Rady Miasta.
Tak, 22. sesja. I porządek obrad tej sesji, jak się go przejrzy, to dobrze pokazuje, czym na co dzień zajmuje się samorząd. Taka, wiesz, bieżąca praca.
Czyli jakie tematy na przykład?
No, między innymi radni mają formalnie powołać Radę Seniorów miasta Siemianowice Śląskie i nadać jej statut.
To się łączy z tym, o czym mówiliśmy senioriadą, seniorialiami?
Tak.
Aha, czyli formalizują tę współpracę.
Dokładnie. Będą też decydować o sieci szkół podstawowych, o zasadach odpłatności za pobyt w ośrodkach wsparcia dla osób bezdomnych, oceniać sytuację finansową miejskich przychodni.
Czyli sprawy społeczne i zdrowotne.
Tak, a do tego mnóstwo uchwał dotyczących zarządzania mieniem gminy, dzierżawy gruntów pod ogródki działkowe, pod ogródki przydomowe, pod dojazdy do posesji, zgody na sprzedaż lokali jakiegoś garażu, lokali użytkowych.
Czyli taka codzienna administracja majątkiem miasta.
Mhm. I jeszcze sprawy bliższe mieszkańcom na co dzień, nowy regulamin utrzymania czystości i porządku, zasady odbioru odpadów komunalnych, a nawet zgody na spłatę ratalną zadłużeń czynszowych czy zwrotu bonifikaty.
To faktycznie pokazuje szeroki zakres spraw, od dużych strategii po takie bardzo konkretne, życiowe decyzje. Okej, to zostawmy może teraz te sprawy formalne, przejdźmy do kultury i czasu wolnego. Wygląda na to, że ostatni długi weekend sierpniowy był w Siemianowicach bardzo intensywny kulturalnie.
Oj tak, Siemianowickie Centrum Kultury, czyli SCK, postarało się, żeby było różnorodnie. W piątek, 15 sierpnia, w amfiteatrze grał zespół Baciary.
A, to ci od muzyki góralskiej, takiej do tańca.
Dokładnie. Podobno była świetna zabawa, dużo ludzi, tańce, śpiewy, taka typowa, udana plenerowa impreza.
A niedziela, 17 sierpnia, bo widzę, że wtedy działo się w kilku miejscach naraz.
Tak, niedziela była bardzo bogata. Na Przełajce, w parku Free Time, postawiono na ekologię i naturę. Były warsztaty na ratunek rzece, spacer fotograficzny nad Brynicą, plener malarski, a wieczorem koncert saksofonisty Mateusza Matasaksa. W ramach cyklu Muzyka u Rheinbabenów był koncert muzyki greckiej zespołu Orfeusz.
Muzyka grecka, ciekawe. A dla dzieci coś było?
Było. W amfiteatrze Teatr Gabi Art pokazał spektakl Cyrk Bobas. Więc jak widać, SCK starało się trafić do różnych grup odbiorców.
Od fanów muzyki popularnej przez miłośników kultury trochę wyższej, po rodziny z dziećmi, pasjonatów przyrody? No, faktycznie, szeroka oferta.
Ale aktywność mieszkańców to nie tylko, wiesz, chodzenie na imprezy. Mamy tu też niesamowitą historię o...
Górskiej wyprawie.
Absolutnie. To jest świetna historia. Grupa mieszkańców Siemianowicy, której przewodziła Justyna Kurpec z Siemianowickiego Klubu Turystycznego, zdobyła 3 najwyższe szczyty Bałkanów.
I to nie byle jakie szczyty. Maglicz w Bośni i Hercegowinie, Zla Kolata w Czarnogórze to najwyższy szczyt tego kraju. Dokładnie 2534 metry.
Mhm. I jeszcze Dinara w Chorwacji. I na każdym z tych szczytów rozwinęli flagę Siemianowic Śląskich.
Piękna sprawa. W relacji z tej wyprawy czytamy nie tylko o trudach, bo był upał, trudny teren, zwłaszcza w Górach Przeklętych, w Czarnogórze, no i dzika przyroda, skorpiony, żmieje rogate.
O kurcze.
Ale też o pięknie tych miejsc. Opisują na przykład jezioro Tronowaczko, które ma kształt serca, albo monumentalny pomnik bitwy partyzanckiej w Tientiszcie w Bośni.
To pokazuje pasję, determinację, no i świetna, nietypowa promocja miasta.
Zdecydowanie. Justyna Hurpet udzieliła też takiej praktycznej rady dla innych turystów wybierających się w te rejony. Trzeba zabrać ze sobą dużo płynów, prowiantu, izotoników, bo tam schronisk praktycznie nie ma. Infrastruktura jest bardzo słabo rozwinięta. Ważna wskazówka. Dobrze, wróćmy na ziemię, do Siemianowic. Warto też wspomnieć o działaniach Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, bo MOPS też realizuje różne projekty.
Tak, MOPS, czyli pomoc społeczna, realizuje projekt Dla dobra rodziny. On jest współfinansowany z funduszy europejskich dla Śląskiego, czyli znowu środki unijne. I w ramach tego projektu od lipca trwają zajęcia z sensoplastyki dla dzieci.
Sensoplastyka. Co to jest dokładnie? To takie kreatywne zajęcia sensoryczne. Dzieci bawią się różnymi bezpiecznymi produktami spożywczymi, mąką, ryżem, kaszą, wodą, barwnikami spożywczymi. Chodzi o to, żeby stymulować wszystkie zmysły, rozwijać małą motorykę, kreatywność. Wszystko przez swobodną zabawę, bez presji na konkretny efekt.
Brzmi jak coś, co dzieciaki uwielbiają.
Na pewno te zajęcia odbywają się w zespole placówek wsparcia dziennego dla dzieci i podobno cieszą się dużym zainteresowaniem.
A MOPS ma jeszcze jakiś nowy projekt?
Tak, właśnie ruszyła rekrutacja do kolejnego projektu unijnego Rodzina Fundament Bezpieczeństwa, też współfinansowany z EFS+, czyli Europejskiego Funduszu Społecznego Plus, w ramach tego samego programu regionalnego.
I gdzie można się zgłaszać?
Rekrutacja odbywa się w siedzibie MOPS przy ulicy Szkolnej 17. Co ważne, ośrodek podkreśla, że zapewnia dostępność dla osób ze szczególnymi potrzebami. Można dostać materiały większym drukiem, jest możliwość skorzystania z tłumacza języka migowego czy asystenta osoby z niepełnosprawnością.
To standard, który powinien być wszędzie. Super, że o tym pamiętają.
I na sam koniec naszego przeglądu została nam jeszcze jedna inicjatywa, tym razem ekologiczna, związana z Dniami Miasta.
Tak, akcja Zielona Wymiana to już chyba taka trochę tradycja w wielu miastach.
Na czym polega?
Odbędzie się 6 września, to sobota, w Parku Tradycji między 11 a 15:30. Zasada jest prosta. Przynosisz konkretne odpady, a w zamian dostajesz sadzonki kwiatów i ziół. A co można przynieść? Listę podaje Wydział Gospodarki Komunalnej, który to organizuje. To są mini elektrośmieci, czyli na przykład stary toster, suszarka do włosów, żelazko, do tego zużyte żarówki, baterie, przeterminowane leki z domowych apteczek, ważne, żeby ich nie wrzucać do zwykłych śmieci, no i puste opakowania po farbach czy rozpuszczalnikach.
Czyli takie odpady, z którymi często nie wiadomo, co zrobić.
Dokładnie. A tu można je oddać w odpowiednie miejsce i jeszcze dostać coś zielonego na balkon czy do ogródka. Fajny sposób na połączenie pożytecznego z przyjemnym.
Zdecydowanie. No dobrze, to jakbyśmy mieli podsumować ten przegląd informacji z Siemianowic, jaki obraz miasta się z tego wyłania?
Wydaje mi się, że to obraz miasta, które jest dość dynamiczne i próbuje działać na wielu frontach jednocześnie. Mamy te inwestycje w twardą infrastrukturę, jak boisko czy modernizacja szkół zawodowych, ale obok tego jest duży nacisk na rozwój kompetencji i to na różnych poziomach, od podstawówek po kształcenie zawodowe.
Mhm. Jest też próba angażowania mieszkańców, prawda? Te konsultacje planu, Młodzieżowa Rada Miasta, no i ta bogata oferta dla seniorów.
Dokładnie. Widać dbałość o różne grupy wiekowe. Do tego dochodzą działania MOPS wspierające rodziny, różnorodna oferta kulturalna SCK, inicjatywy takie bardziej oddolne, jak ta wyprawa górska, no i działania proekologiczne.
Czyli taki obraz miasta, które stara się być aktywne, odpowiadać na różne potrzeby, no i inwestować w przyszłość.
Tak, widać próbę równoważenia różnych obszarów, od gospodarki i edukacji przez sprawy społeczne, kulturę, po środowisko. Budowanie kapitału na przyszłość, zarówno tego materialnego, infrastrukturalnego, jak i ludzkiego, społecznego.
Od nowoczesnych pracowni w Cogito przez, nie wiem, zabawę na senioriadzie, po tą wymianę elektrośmieci na kwiaty. Te wszystkie elementy, małe i duże, tworzą jakąś całość, tkankę miejskiego życia.
I to nas prowadzi do takiego, myślę, ciekawego pytania na koniec, w jaki sposób te wszystkie czasem pozornie niepowiązane ze sobą działania, od remontu szkoły po warsztaty z sensoplastyki, faktycznie wpływają na tożsamość Siemianowic Śląskich. Czy one budują jakąś spójną wizję przyszłości miasta, która jest bliska mieszkańcom?
To dobre pytanie.
I to już chyba pytanie, które zostawimy do indywidualnej refleksji naszym słuchaczom. Jak te wszystkie puzzle składają się w większy obraz?